Wojciecha, pod pomnikiem świętego Wojciecha, pod wzgórzem świętego Wojciecha, w dzień, w którym właśnie ten człowiek, bez którego nie byłoby ani nas tutaj dzisiaj, ani państwa, ani kościoła w tym państwie, ani cywilizacji, która przyszła do nas z Europy, bez świętego Wojciecha nie moglibyśmy wyobrazić sobie losów naszej ojczyzny, a właściwie bez jego ofiary, którą zrozumiał na początku tworzenia się naszej państwowości i wiary w tym państwie przyjaciel świętego Wojciecha Bolesław Chrobry. 18 kwietnia 2025 roku minęło 1000 lat od pierwszej koronacji pierwszego króla Polski w Gnieźnie, Bolesława Chrobrego, przyjaciela świętego Wojciecha. I dzisiaj, w dzień męczeństwa świętego Wojciecha, zbieramy się na tym nowo otwartym placu, przygotowanym na nowo, zaaranżowanym, który nas tutaj dzisiaj gości. Placu, który jest placem łączącym nas wszystkich, bo po części jest placem parafialnym, ale i placem miejskim. Dzisiaj przy świętym Wojciechu pragniemy się zatrzymać, by dziękować Bożej Opatrzności po pierwsze za tego człowieka, świętego Wojciecha, a po wtóre za Bolesława Chrobrego, który wytyczył dla nas bardzo piękną drogę. Wytyczył dla nas drogę cywilizacji, która przyszła do nas z Rzymu, z Europy i całej kultury i wiary. Dzisiaj o tym wszystkim za chwilę usłyszymy. Taki rys historyczny przygotował dla nas gość z Gniezna, który na co dzień pracuje w archiwum archidiecezjalnym, ksiądz doktor Michał Sołomieniuk. Za chwilę do nas przemówi. I tak, żeby nam się w ogóle poukładało, to dlaczego święty Wojciech tak bardzo jest dla nas postacią ważną? Dlaczego my w Strzelnie tak go tutaj honorujemy i pomnikiem, i wzgórzem, i tym placem, który dzisiaj zapełniamy, dziękując właśnie Bogu za to, że 1000 lat stało się dla nas takie wydarzenie, które na trwałe odmieniło losy naszej ojczyzny. Bolesław Chrobry został królem Polski. Chciałbym, żebyśmy wyciszyli się posłuchali bicia swego serca i żebyśmy z całego serca właśnie tutaj, przy pomniku świętego Wojciecha, odśpiewali nasz hymn, naszą pieśń narodową, która nas określa, która nas prowadzi, która wytycza nam szlak, która nas wszystkich jednoczy. Z całego serca dzisiaj chcemy przy świętym Wojciechu tym hymnem dać sygnał całemu światu, że my tutaj jesteśmy i trwamy. I że to, co pokazał dla nas Bolesław Chrobry, a wcześniej święty Wojciech, jest nadal dla nas ważne. Baczność do hymnu.
Po hymnie. Prosimy teraz księdza doktora Michała Sołomieniuka, aby rozjaśnił nam tę tajemnicę więzi między świętym Wojciechem a Bolesławem Chrobrym i dlaczego ich przyjaźń była tak ważna dla tego, co dzisiaj wspominamy, dla koronacji pierwszego króla Polski.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ostatni raz w Strzelnie byłem rok temu i to był marzec. Obchodziliśmy wtedy wspólnie rocznicę śmierci Leona Wesołowskiego, żołnierza wyklętego, zabitego w Strzelnie w 1945 roku. Dzisiaj przyjeżdżam przy innej okazji historycznej.